Wyjeżdżam właśnie z Tczewa, godzina szesnasta cztery. W tej chwili tak mniej więcej chyba szesnasta jeden dwa ruszyłem. Ciekawe, że samochód jakby nauczył się i już wytyczył drogę siódemką, nie pominął Supercharger i uznał, że jesteśmy w stanie dojechać na siedemnastu procentach w domu. Nie wiem, czy uczył się tym właśnie, że teraz przyjechałem tą drogą, bo wcześniej tak mi się wydaje, że wytyczał raczej autostradę i przez Ciechocinek przejazd. No i zobaczymy, jak będzie szła, szła trasa. Na razie nie ma co tu o statystykach wiele mówić. trzynaście i pół kilowatogodziny na sto kilometrów, bo ruszyłem dopiero co, jadę takimi tutaj dróżkami jednokierunkowymi, czy jeden pas w jedną stronę. Taka to jest trasa. Najwięcej po miejscowościach, czyli pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Czasami odcinki pomiędzy wioskami, ale nie za długie. No i to to będzie, sprawdzę zresztą, jak długi ten dojazd jest w tą stronę, będzie mi akurat łatwiej. To powiem, jak wjadę na ekspresówkę. Temperatura dwadzieścia siedem stopni, no to taka różnica jest w stosunku do tego, co było rano, może jest dość ciepło. I właśnie wjeżdżam na Eskę, to jest taki łuczek, tylko muszę się chwilę tutaj rozejrzeć, bo tutaj jeszcze jest, a nie, to jeszcze nie jest Eska, przepraszam najmocniej, ale to już jest e, chyba bezpośrednie włączenie się. Tutaj pokażę, jak to wygląda, e, bo pamiętam, tą samą trasą jechałem, więc można powiedzieć, że to jest około trzydziestu kilku kilometrów taki odcinek. No i zużycie dziesięć przecinek siedem kilowatogodziny na sto kilometrów. A ja lecę dalej. Tam po lewej stronie widać Eskę, a tutaj informacja, że za jeden przecinek cztery kilometra pewnie będzie jakiś wlot, żeby się na nią włączyć. I szybki przystanek na jedzonko, bez ładowania, bardzo szybko po czterdziestu jeden kilometrach, więc średnia jeszcze niewiele wnosząca, ale wynosi jedenaście przecinek dwa kilowatogodziny na sto kilometrów. Jestem po stu pięćdziesięciu pięciu kilometrach od ostatniego przystanku i prawie dwustu kilometrach od kiedy ruszyłem. No i pokażę statystyki, jak one wyglądają teraz, jeśli chodzi o prognozę dotarcia, to jest jedenaście procent. Natomiast zauważyłem właśnie, że ta prognoza tam zaczęła troszkę topnieć, bo było to kilkanaście, piętnaście, trzynaście, no i tak dlatego sto piętnaście mniej więcej trzymam prędkość, nie sto dwadzieścia na tej ekspresówce, żeby mieć jakiś tam ewentualny zapas, no i żeby też nie musieć się doładować. Tak to wygląda i już pokazuję statystyki. Ta ostatnia trasa to piętnaście, można powiedzieć, tak mniej więcej, kilowatogodzin na sto kilometrów. No i od cała ta dwustukilometrowa mniej więcej o rząd wielkości, może nie, no źle mówię, nie rząd wielkości, tylko no czternaście, tak to widzicie, to, to jest piętnaście, to jest czternaście jeden, czternaście dwa na całej tej, tym dystansie. No to jest związane z tym, że ten początek był tymi lokalnymi dróżkami i tam to zużycie było około dziesięciu, więc średnio tak wychodzi. Jeśli chodzi też o plany, które mam na co jeszcze może pojawić się tutaj na kanale, to będzie to sprawdzenie paka, bagażnika dachowego do Tesli Model trzy, jakie są zużycia, jak to wygląda, jak też go zamocować. No może zamocować to żadnego instruktażu nie będzie, ale jakiś tam film z tego, jak on mi się będzie sprawował. To jest jedna sprawa, a druga, no to się szykuje taka dłuższa podróż i dlatego coś takiego postanowiłem zrobić. No to będzie na pewno taki troszkę Eurotrip, można powiedzieć. No trochę szczegółów za jakiś czas, jak już się wybiorę we wrześniu na tą podróż. A tymczasem wracamy i odezwę się bliżej już domu. Dojeżdżam do Płońska właśnie i tutaj też będzie drobny przystanek. W Maku chyba stanę sobie tam jakiegoś lodzika kupię przy okazji mm, łazienki. A akurat też tutaj widzę, że droga prowadzi takim objazdem, żeby już siódemką nie jechać i ominąć korki. Tak mi się wydaje, że to jest to. No, zobaczymy. A nie, to jednak nie tu. Ja tutaj zjechałem. E, ostatnio jechałem właśnie tutaj siódemką, to na tym rondzie w lewo tam mieliśmy jechać. Natomiast tutaj ten objazd gdzieś tam dalej, albo zjazd z siódemki był.
Więc tutaj wjeżdżam i robię odpoczynek i pokazuję statystyki. No może w międzyczasie, zanim się zaparkuję, to pokażę, jak to wygląda, czyli ten kawałek ostatniej trasy dwieście czterdzieści prawie kilometrów, czternaście trochę ponad kilowatogodzin na sto kilometrów, no i zrównują się te odległości, te zużycia odładowania, to też jak widać dąży do tych czternastu. A do domu prognoza jest trzynaście teraz. Jestem już na ostatniej prostej, praktycznie w domu, więc zaraz pokażę statystyki, jak to wyszło. No, cały ten przejazd, ta obecna trasa, która będzie najkrótsza od Płońska, no to będzie ten przejazd przez te o, takie remonty, gdzie troszkę jest ograniczeń, ale w miarę płynnie tam szło, nie najgorzej się jechało. Potem przez miasto, tym razem także, ponieważ jest godzina już po dwudziestej, jechałem nie obwodnicą, nie S dwa, tylko przez miasto. I no, taki będzie ten ostatni odcinek, a zaraz pokażę dokładnie, jak to wyszło w całości. Tak jak powiedziałem, ten ostatni odcinek to jest osiemdziesiąt kilometrów, średnia dziesięć i osiem kilowatogodziny na sto kilometrów, a cały ten powrót z trzysta sześćdziesiąt ponad kilometrów, jeszcze troszkę mam do domu, parę tych kilometrów i średnia trzynaście i jeden. Do domu dowożę pięćdziesiąt siedem kilometrów, no i to stanowi trzynaście procent zapasu, więc można powiedzieć, że w tą stronę troszkę było większego zużycia. No może to być spowodowane chociażby tym, że yy, chyba pokonywałem większe wzniesienie. Warszawa jest chyba wyżej nad poziomem morza niż Tczew, który jest w kierunku morza, wi-, wiadomo, e, więc może to miało wpływ. E, było też dużo cieplej. Teraz jest dwadzieścia cztery stopnie, ale było nawet trzydzieści, więc też i klimatyzacja trochę bardziej chodziła. No i to wszystko, jeśli chodzi o tą trasę. Zapraszam do następnych. Tak jak powiedziałem, może być ciekawie, jeśli chodzi o kwestie, e, takich dłuższych wyjazdów, e, wakacyjnych. To będzie w planach, a tymczasem pozdrawiam i do następnego razu. A tu jeszcze na koniec, jak to ostatecznie wyszło, e, w domu, e, po dojechaniu na miejsce i faktycznie dowiezione jest trzynaście procent.
Jeśli chodzi o zużycie, tutaj z wykresu, ilość energii, ile zeszła, to trzysta sześćdziesiąt sześć kilometrów, a przejechane jest trzysta sześćdziesiąt pięć, więc można powiedzieć, że tym razem ciutkę więcej, nieznacznie, albo praktycznie tyle samo, co wskaźnik ten naładowania z takiej trasy, czyli średnia trzynaście kilowatogodzin na sto kilometrów. To właśnie tyle, ile przewiduje Tesla, żeby zużywać optymalnie. Z tego wynika.